Nowy miniserial BBC Earth Planeta Doskonała potrzebował kampanii, która chwyci za serce i wzbudzi refleksję o wpływie naszych działań na środowisko. Zamiast robić standardową kampanię, postawiliśmy na wzruszający i pełen emocji content. Stworzyliśmy we współpracy z Krzysztofem Zalewskim i Smolikiem nową wersję kultowego przeboju Kolorowy Wiatr. A następnie z fragmentów programu zmontowaliśmy teledysk i spoty kampanijne.
Pobiegnij za mną leśnych duktów szlakiem. Spróbujmy jagód w pełne słońca dni. Zanurzmy się w tych skarbach niezmierzonych i choć raz o ich cenach nie mów mi. Ulewa jest mą siostrą, strumień bratem, a każde z żywych stworzeń to mój druh. Jesteśmy połączonym z sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. Do chmur każde drzewo się pnie, skąd to wiedzieć masz, skoro ścinasz je? To nie tobie ptak się zwierza w księżycową noc, lecz ludziom wszelkich ras i wszelkich wiar, chłonącym te melodie, co z gór płyną.
Efekty przerosły nasze oczekiwania. Ponad 2 miliony wyświetleń teledysku, z czego blisko 500 tysięcy w 24 godziny od publikacji na kanale BBC Earth i niesamowicie przychylne przyjęcie kampanii przez internautów. Następnie o projekcie napisały najważniejsze mainstreamowe media. Ekwiwalent kampanii wyniósł 1 150 000 złotych. Jednak najważniejsze są wyniki biznesowe przewyższające KPI o blisko 300%. Podczas premierowego odcinka Planety Doskonałej BBC Earth był numerem 1 wśród płatnych kanałów dokumentalno-przyrodniczych. W czasie emisji premierowych odcinków oglądalność kanału BBC Earth wzrosła o 89% względem średniej pasma. Podczas emisji Planety Doskonałej średni udział kanału BBC Earth w oglądalności wzrósł o 54%.